Coraz więcej osób głosuje, naprawdę. Ja widzę, że tu tak chętnie w kolejkach się ustawiały, chętnie bardzo głosowały.
Budżet Obywatelski, dziesiąta edycja. Rusza już głosowanie czternastego listopada, potrwa do dwudziestego ósmego listopada. Mieszkańcy Augustowa zgłosili aż dziewiętnaście projektów, które będą teraz poddane weryfikacji przez mieszkańców i te, które utrzymają największą ilość głosów, zostaną zrealizowane. Mamy też stałe organizacje społeczników, osoby, które zgłaszają te projekty, bo widzą, że te projekty działają, że mają rację bytu. Są to często projekty cykliczne, ale też projekty skierowane już do określonej grupy mieszkańców.
Ja napisałam projekt. Tematem projektu było zasadzenia kwiatowe i krzewy wokół domu seniora, żeby upiększyć nasze podwóreczko, naszą posesję. Wielki sukces. Projekt został zrealizowany dzięki głosom seniorów, mieszkańców. Także bardzo cieszymy się z tego sukcesu naszego.
Mamy nadzieję, że to będzie rekordowy budżet, dziesiąty, jubileuszowy. Są to projekty skierowane dla każdej grupy społecznej, czy to dla osób starszych, czy młodszych, dla rodzin, dla osób, które mają gdzieś ekologię w sercu bardziej, dla osób, które mają gdzieś sport bardziej w sercu. Ten wachlarz i ta gama tych projektów jest naprawdę bardzo szeroka.
W tym roku został napisany projekt Cafe Senior. To realizacja cykl warsztatów, zajęć dla seniorów. Będzie dwanaście rodzajów zajęć. Będą to zajęcia edukacyjne z psychologiem, rękodzieła rehabilitacyjne.
Wszystkie projekty są dostępne na stronie zmieniamy kropka augustów kropka p l, gdzie również możemy oddać na bezpiecznej platformie głos poprzez wpisanie swojego numeru PESEL. Mieszkańcy, którzy wolą jednak tradycyjną formę oddania głosów, będą mieli cztery punkty do oddania takiego głosu w formie papierowej. To jest Urząd Miejski, spółka Kodrem, Pływalnia Miejska oraz Miejski Dom Kultury.